Z Ewangelii Świętego Łukasza. Było już około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Po tych słowach wyzionął ducha. A był tam człowiek dobry i sprawiedliwy imieniem Józef, członek rady. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień zostały odsunięty od grobu. A skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Obchodzimy dzisiaj wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, tak zwany Dzień Zaduszny. Wczoraj obchodzimy wszystkich świętych. Mnie jakoś tak bardzo uderzyło w czasie Eucharystii, którą sprawowałem z wiernymi, że być może jest to święto, które obejmuje tych naszych bliskich, nawet niedawno zmarłych, tych, którzy są już przy Panu Bogu, to są ci święci. To nie są ci odlegli, tylko gdzieś tam, których imiona nosimy, które są naszymi patronami, ale to są wszyscy ci, którzy już są po drugiej stronie i są zbawieni. Natomiast dzisiaj jest ten dzień wspominania zmarłych i modlitwy za zmarłych. Nie za tych, którzy są zbawieni, bo im już modlitwy nie są potrzebne, tylko za tych, którzy potrzebują tej modlitwy, aby jeszcze oczyścić się z grzechów, aby dojść do tego pełnego obcowania z Panem Bogiem. I stąd nasze modlitwy, stąd nasza obecność przy grobach, stąd też to wspomnienie, które obchodzimy dzisiaj w Kościele. A na ten dzień Kościół daje nam piękną Ewangelię, bo Ewangelię, która jest taka bardzo paschalna, jedyna w swoim rodzaju, bo mówi zarówno o śmierci Chrystusa, jak i o Jego pogrzebie i zmartwychwstaniu.
Zazwyczaj kończy się liturgicznie albo ta Ewangelia na ukrzyżowaniu, na śmierci, albo zaczyna się od zmartwychwstania. Dzisiaj mamy to połączone. Jest cały kerygmat, całe przejście Pascha, przejście Chrystusa ze śmierci do życia. I to jest też to coś, do czego też my jesteśmy zaproszeni, żeby o to się modlić dla naszych bliskich zmarłych. Że ci, którzy są już w niebie, którzy doświadczyli tej radości zmartwychwstania, życia wiecznego, są przy Panu Bogu, ale są i tacy, którzy jeszcze tego nie doświadczyli. I stąd w tym świętym obcowaniu, w modlitwie za zmarłych, o to się modlimy, że jeśli są przy naszych bliskich, u naszych bliskich jeszcze rzeczy do odpokutowania, my możemy im pomagać. Oni pomagają nam swoimi modlitwami, my pomagamy im swoimi. To jest właśnie to święte obcowanie, ta tajemnica, w której też uczestniczymy, że jest przenikanie się tego świata ludzi już zbawionych i nas, którzy jesteśmy jeszcze w drodze na tym świecie. I dzisiaj jak gdyby zatrzymuje się ta Pascha Chrystusa jeszcze na tych zmarłych, którzy cierpią. Chrystus cierpiał, został pogrzebany i zmartwychwstał. Przeszedł ze śmierci do życia. Natomiast ci nasi zmarli mogą też być w tym stanie, że jeszcze do tego pełnego zmartwychwstania nie doszli, do tego pełnego bycia z Panem Bogiem. Potrzeba im w tym pomóc, potrzeba im naszych modlitw. Stąd właśnie to nasze bycie, gromadzenie się dzisiaj przy nagrobkach, po to, żeby właśnie myśleć o tej rzeczywistości, myśleć o tych naszych bliskich zmarłych, pomagać im w ten sposób. I to jest też taka promocja, którą Pan Bóg nam daje w tym roku, ponieważ jest ten rok jubileuszowy, gdzie możemy zyskiwać też odpusty. Możemy zyskać dwa odpusty dziennie, za żywych i umarłych. Obyśmy korzystali z tego, co Kościół nam daje, z tej promocji. Bo rzeczywiście odpusty możemy patrzeć na to właśnie jako coś staroświeckiego, starodawnego, nie wiadomo po co to jest, ale odpusty są po to, żeby pomagać tym rzeczywiście zmarłym. I Kościół chce to czynić. To święto zostało wprowadzone już w XV wieku, już są, czy już nawet wcześniej te modlitwy zmarłych, które są przenoszone na 2 listopada, ale w 1915 roku papież zezwolił księżom na te trzy msze święte Jakby przygnieciony tym ciężarem, czy widząc konieczność, potrzebę modlitwy za zmarłych, ponieważ ludzkość doświadczyła wtedy pierwszej wojny światowej, tylu żołnierzy, tylu cywilów, którzy zginęło, wielka hekatomba, też wśród właśnie tych ludów chrześcijańskich. Papież był przekonany, że trzeba teraz tym ludziom, którzy byli w tym piekle nienawiści, wojny, wrogości i tak dalej, trzeba im pomagać poprzez nasze modlitwy. Stąd Eucharystia, którą celebrowali kapłani właśnie w intencji tych ofiar wojny. To do nas przetrwało, to już trochę ten sam zwyczaj zanika, ale sama msza święta jak najbardziej oczywiście jest wskazana, bo to jest najlepsza ta modlitwa, którą możemy zanieść za zmarłych. I jesteśmy też wezwani do odpustów. Możemy skorzystać, nie musimy, nikt nas do niczego nie przymusi, ale jest te kilka dni od 2 do 8 listopada, które Kościół mówi, to są ten czas, kiedy możemy zyskiwać odpusty ze zmarłych. Za nawiedzenie cmentarza, za modlitwę w intencji zmarłych możemy uzyskać odpust za jakąś duszę, o której wiemy, za nią możemy ofiarować konkretnie, albo oddać to Panu Bogu, że Pan Bóg wie, kto tej modlitwy najbardziej potrzebuje. Mamy na to te 8 dni. To jest jako możliwość. Pytanie na pewno jest, na ile skorzystamy, co nam przeszkadza w tym, żeby się pomodlić, żeby skorzystać z tego skarbca Kościoła. Może być tak, że jesteśmy po prostu leniwi, nie chce nam się. Owszem, kochamy naszych zmarłych, którzy odeszli, gdzieś tam wspominamy ich z łezką w oku, ale czy konkretnie chcemy im pomóc właśnie poprzez to, co Kościół nam daje, ten odpust. To już od ciebie trochę wymaga. To już jest jakiś konkretny znak. Można kochać rodziców i właściwie przychodzić tylko w dzień imienin raz w roku. Żadna to miłość. Można kochać zmarłych i przyjść raz w roku na Wszystkich Świętych, na grób i to wszystko. A mamy też możliwość, żeby im realnie pomóc w czymś, co jest naprawdę bardzo trudne, bo czyściec to jest coś, o ile ci nasi bliscy zmarli tam są, to jest rzeczywistość bardzo, bardzo tragiczna. To nie jest to, że oczyścimy się i pójdziemy do nieba. Ludzie, którzy przeżyli czyściec, czy dusze, które się ukazywały, mówią, że to jest rzecz straszna być w czyśćcu. Zrobiliby wszystko, co mogliby na świecie zrobić, żeby się do tego czyśćca nie dostać, żeby od razu pójść do nieba. My dzisiaj możemy im właśnie, tym naszym bliskim, co do których wyznajemy miłość, możemy właśnie w ten sposób pomóc. I to są te 8 dni, które na to mamy. Możemy skorzystać, a nie musimy. Niech Cię błogosławi, strzeże Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.